Siemanko, 6, a to jest już, nie pamiętam któryś z kolei odcinek z Europy Universalis 4, dokładnie kolejny, z tej zacnej produkcji. No i tak, w poprzednim odcinku piękna wojna z Moskwą, udana, osłabiona jak już jest coraz bardziej. No i teraz koci Osmanowie, no to jest rzecz, którą chętnie bym podbił. Oni teraz walczą z Genuą, to oni na pewno ich pokonają. Mają dużo sojuszów, nam tylko Malucy pomogli. Mi się przydał jeszcze taki jeden sojusznik, dość mocny. Bawaria nam nie pomoże, Wielka Brytania. Ona też ma dużo sojuszów. Poprawia z nami relacje. Ona będzie chętna na sojusz z nami. Chyba. A nie, Dania go. Kastylia ma nas na rywalu. No Francja byłaby idealnym. A nie, bo my ich na rywalu. No nie mieliśmy kogo wtedy wziąć na rywala. Zaraz zerknę. Gdzie to jest? Tu są chyba rywale. Nie, gdzie one są? Tu są rywale. I tu. O, no właśnie. I możemy wziąć sobie Kastylię albo Austrię. No i Austrię bierzemy. Austrio. No i Austrię. Ja nie rzucam embarg, bo jestem bogaty. Dobra, poczekajmy teraz trochę. Niech nasze wojsko wycofa się naszego narodu. Oho, gold poszedł. Plus 5 dukatów, no to oczywiście utrzymanie armii na 0. Do tego wasali żadnych nie mamy, no to jest smutne. Teraz zrobimy jakiegoś wasala. Folty, folty, foltry. Foltry, forty, foltry, foltry. No. Jak widzę, że chcecie ze mną sojusz, ale nie macie mi nic do zaoferowania. Saksonia ma dużo claimu. Czechy, no to stracili Śląsk. Tutaj Hesse ma tam jakieś claimy. Lubeka ma jakieś, może Lubeka byłaby dobra. Austria to Austria, na tej nie tykam. Jako wasala. No, Oldenburg tak mnie lubi, ale Holandia też ma dużo claimów. To właśnie nie musi być państwo, które ma dużo claimów, bo i tak jesteśmy już potężni. Bardziej mnie interesuje właśnie taka Lubeka. To by było coś, co można by zwasalizować i mu pozwracać wszystkie kory. Mam nadzieję tylko, że z Duńczykami, no nie, z Duńczykami nie mają zatarcia. Są republiką handlową. Można by potem poddawać im trochę Saksonii. Oczywiście tu z Czechami to jest inny problem, bo na Czechy trzeba samemu zjeść.
Ale tu jakieś państwo też można nasze pouwalniać. Tu jest jakieś... O! Tu można jakieś państwo uwolnić. Ogółem dużo jest pomysłów. Więc na tym będziemy się zaraz trzeba skupić. Tylko skorujmy i robimy wojnę o przyjęcie do cesarstwa, do naszego ciasnego grona chyba Lubeki, które teraz jest w wojnie z Mainz. Albo zobaczymy Hamburga, no on nas niby lubi, ale na wasalizację się też nie zgodzi. I sojusz z Wielką Brytanią, no to trzeba będzie pomyśleć, kogo wasalizować. Nie dam wam prawa przemarszu. Dobra. A ja czy wam przypadkiem nie kazałem wrócić tam? Dobra, na Berlin. Kawalerykos, no idealnie. Osmanowie to inna bajka, Węgrzy to już tam taka codzienność. Na Węgrów to trzeba poczekać jeszcze trochę. Trzeba pomyśleć wreszcie o tych Ottomanach. Srane sojusze. Francja zasrana. Trzeba będzie chyba powiedzieć przez Nowogród kiedyś wojnę. Powiedział przez Nowogród, to mi Mamelucy pomogą, bo Ottomani. Ale ja się wtedy bym całkowicie skupił na Nowogrodzie. Albo co. Jakby Duńczycy pomogli, to by Duńczycy poszli na Nowogród, a ja bym poszedł na Ottomanów. Oni zaraz powiedzą kolonializm. To jest kolejna taka smutna trochę rzecz. A instytucja jak instytucją się jeszcze nigdzie nie wprowadziła. 0909. Dobra. No to trzeba pomyśleć, co teraz zrobimy. Właśnie to wycofajmy tego już. Osłabiliśmy już... Oho, plus 2. 6 na miesiąc. Nie, nie chcę dać jeszcze. Za mały hajs. Znowu Czechy. No i dobrze. Jeszcze czekać dwie wojny z Czechami. Mainz. A Mainz to co to za gówno? No bo oni mają sojusz z kolonią Hesse. A Mainz to to. A Mainz jest tu gdzieś. To po co oni sobą walczą? Tego czasami nie rozumiem. Albo Pomorze by było dobrze dobrym tym. Pomorze to można by zwasalizować, szczerze mówiąc. Ten, nie mówiąc, nie wasalizować, tylko podbić tak samoistnie i mieć więcej ziemi i tyle. Dobrą rzeczą do podbicia mógłby być ten.
Lubeka albo Saksonia. Ten Hamburg by był obiecujący, ale sojusz z Wielką Brytanią to taki. Mało ten Niderlandy też, o, to by mógł być dobry. Kiedyś sojusznik, jak będą Niderlandy potężne, to zrobimy sobie z nimi sojusz. Będziemy mieli pomocnika z Moskwą. Dobra, kolejna ziemia się nawróciła. Teraz jak na razie to trzeba poczekać, się skorują ziemię. Po skurowaniu ziemi wymyślimy, na kogo zaatakować. Kuszące są opcje. Z kim oni walczą? O panie, z kim macie sojusz? Niderlandy, znaleźć sojusznika już znowu po dupie. Głupi Anglicy. Wszyscy idą na wojnę przeciwko Niderlandom. Kastylia i Holandia, o, cwaniaczki. Austria nie może być już naszym rywalem. Szkoda. Stanie Kastylia, która i tak dostanie od nas po dupie. A doradca dalej nie ma. Saksonia Civil War, o, idealnie. O, 6 manpowera. No i teraz nie wiem, co zrobić. Poczekajmy, aż coś się skończą ten, to manufaktury nabudujemy. Tylko niech się kory skończą, może tam będziemy mogli. Zobaczmy, czy wyświetlają się. W Warszawie plus 45, a tu plus 37. Nie. Poczekajmy. W Warszawie base tax. No, Warszawa się rozrasta. Szkoda, tak żałuję, że nie mam tego dodatku. Musiał kupić. A Berlin jest bogatszy? Nie, Berlin jest biedniejszy. Praga jest bogatsza, a Wiedeń jest najbogatszy z tych moich. Na Wiedeń można by się rzucić kiedyś. Na strona Kastylia jako sojusznik. Ale tak, już można i Wiedeń <laughs> zabrać i wyjść. Też jest opcja. Dobra, jak z tym? Nie ma dalej. Dobra, czekamy jeszcze, to tylko kory. To przeczekanie na kory i gotowe. I tak gospodarczo nasze państwo jest bardzo dobrze, militarnie, no 81K wojska, jesteśmy na samym przodzie. Oho! Niedawno nie było buntów i overextension podskoczył, proszę. Dobra, ale zaraz bunty powinny poznikać. Korupcja rośnie. O, redukcja korupcji. Ja wydaję tyle hajsu na zawalanie tej korupcji. Co jeszcze? Dobra, jak zejdzie, to może to obniżę. Dobra, lecą pierwsze kory.
Powinno teraz zacząć spadać. No, spadają zapędy buntownicze. Następna technologia, no. Wreszcie. To się trochę wrócimy na tory z tą technologią. Wielka Brytania to też by było rzecz do ataku. Ale dobra. To już powoli się szykujemy do wojny. I z czym walczymy? To jest dylemat. No Lubeka. Ma dużo sojuszy. O już. Już tej ziemi. Już niektóre mają... Tu oni mają ci, którzy są w cesarstwie plus 33. Albo Saksonia i uwalnia. Bierzemy jedną prowincję. Robimy wasala i tyle. Czechy i Palatynat. Czechy i Palatynat. Saksonia i Palatynat. Ile ma Magdeburg claimów? Tylko dwa chyba. A resztę można by było sprzedawać. Lubeka ma dużo sojuszników, takich dupnych, ale dużo, to zawsze coś. Hamburg ma Wielką Brytanię. Oni nic nie mają. Macie jakieś claimy? Ach, macie jedną prowincję. Ostrzeżenie. No, nimi się nikt nie zainteresuje, jedynie Czechy. Mogę do nich robić claimy? Ma się pokojowo nie da to zwasalizować. Dobra. To może ich podbijemy i potem ten zwasalizujemy i skupimy się zaraz na... No, poszło. Są sojusznika, nie dostaną go. Minus 6, teoretycznie powinien spadać już. Więc zbyt dobre państwo. Aha, herezja nas. Saksonia może nie odpowiedzieć na wezwanie. Czechów to wciągniemy dupskiem tak bez problemu. Nie, odpowiedzą, mają bunty, ale odpowiedzą. No, coś tam się ciekawego dzieje, dobra. To my przyślijmy te wojsko tutaj pod Czechy. Nie no, na północ lecimy. Klasyczny atak z północy. Zostawmy te 1,20 tysięcy tam na północy. Zajmiemy się od wyeliminowania Saksonii, bo oni mają tam ten, trochę wojska. Albo chodźcie. Jak robić atak, to całą armią. Weźmiemy może jakąś ziemię od Czechów, albo czekamy, zrobimy oddzielną wojnę.
Trzeba się teraz powbijać, zwasalizować kogoś, zacząć północ powoli sobie przejmować. Tak fajnie jakby mieć tak duże wybrzeże na północy. Na południu mamy takie małe dosyć morze, ale mamy. A tam jeszcze trochę będziemy mieli też dostęp. A zawsze jak się nie uda jedna strona, to możemy iść na drugą i kombinować, bo jesteśmy dość nieźle rozbudowani. Dalej 0,9, dobra. Ile zarabiamy? Plus 31, bo korupcja zeszła pewnie. No, to jest zasługa korupcji, dobra. No to dajemy tak, czekamy jeszcze. Zobaczmy na manufakturki. Manufakturki. Nie. 45 w Warszawie i Sandomierzu w Lublinie, dobra. 3 prowincje. To 3 razy więcej. Dobra. Stabilności strata czy punktów? Diplomatic power. Ile mnie kosztuje boostowanie stabilności? To zawsze warto sprawdzić. Nie, to się opłaca stracić te punkty. No to i tak nie te punkty, co chodzi, ale one są chyba najmniej ważne w tej grze. Ale zaraz znowu po dupie. A teraz się okaże, czy... Nie, nie możemy. Nie wiem, co zrobić. Dobra. Rzucimy się na nich. A dalej plus 2. Nawracać mi tych prawosławnych. Mógł być obrońca wiary. Właśnie co daje obrońca wiary? Morale, misjonarz. No ale jak ktoś zaatakuje katolika, to ja oberwę i tyle. To musiał pomagać, mi się nie będzie chciało. Dobra. Poczekajmy. No, Węgrzy też mają swoje problemy. Bunty i te sprawy. Zobaczmy, jak jest ogółem z religią na świecie. No, coś tu się nawraca. No, my się zamieniamy w katolików coraz bardziej. Samo katolików. Bez żadnych tych. Sunici, katolicy. No, my cesarstwo protestanckie. Kalwinistów prawie już nie ma. No to trzeba podbić tylko tych. Cesarców wyrżnąć i tyle. To jest <laughs> mój cel. Może uda mi się zniszczyć pół cesarstwa. Albo usunąć cesarstwo. Coraz mniej jest tych elektorów, bo się po prostu państwa zostają niszczone. Ażby zniszczyć cesarstwo, trzeba by zająć wszystkich tych elektorów. Z czego my powoli tych elektorów niszczymy. No i cesarza coraz bardziej podjadamy. Długo będziemy wchodzić coraz głębiej cesarstwo. Znowu chcą sojusz. Oni nas strasznie lubią. Ale my mamy ich tak głęboko w dupie.
Ciekaw jestem, czy oni się w ogóle spodziewają teraz wojny. Tak widzą. Polskie armie, potężne wojsko, całe 80 tysięcy, stoi przy granicy i się patrzy. To już chyba widać, że już ja zaraz wojnę wypowiem. O w cesarstwie. Gdzie jest mój claim? Dobra. Hesse, Hamburg, to są jakieś małe gówna. No jedynie co to Czechów się mogę trochę obawiać, ale to tylko tak troszkę. Bo Saksonia też jest teraz osłabiona. Co? Nadwyżka liderów? No trzech mam. No dobra, olać. Przede wszystkim co? Lecimy najpierw jedną armię na nich. Odpowiedzieli wszyscy. I dwie armie, tak. Oni pewnie z południa przejdą do nas. A nie będziemy ich oszczędzać. Niech tam bunty chodzą. Nawet nam jest o tym na rękę. Oni na pewno pójdą z południa. No, idą, proszę. Jaki ze mnie prorok. Ale down, co on zrobił? Się ze wszystkimi pokłócił. Trzeba by z Duńczykami te relacje poprawiać. Jeden nasz sojusznik. Kiedyś nie lubiliśmy Duńczyków i w kółko im nóż w plecy, połowę robiliśmy, tylko jedną wojnę zrobiliśmy. Zajęliśmy im pół kraju, mamy teraz trochę do Bałtyku więcej, a dalej nas lubią. Po tylu latach. To jest prawdziwy sojusznik. Dobra, jestem, ma przerwa. Ja to wytnę i tyle. Okej. Zobaczcie, czy wytnę w ogóle to. Jakby to zrobić? Dobra, poczekajmy, bo to trzeba na spokojnie. Bo zbyt dużo mają buntowników Saksończycy. I Czechy też się skupiają nad tymi buntownikami. A teraz my możemy teoretycznie wspomóc tych buntowników. Ile oni mają wojska? Ej, więcej się nie dało. Skąd oni tyle żołnierzy mają?
Dobra, my też mamy dużo wojska, no ale... Ile mamy? Zaraz, jak to wygląda w statach? Mamy mniej żołnierzy od nich. Pierwszy raz. Pierwszy godny przeciwnik chyba nas. Sojusznictwo. To nie są jeden przeciwnik. Dobra, one się zregenerują, to będzie lepiej. Się wszyscy skupiają nad tymi buntownikami. Ale możemy ich powolutku wygryzać zaraz. Poczekajmy tylko, aż Praga upadnie. Bo nam na Czechach teraz nie zależy. My liczymy na White Peace'a z Czechami. Podeślijmy 1000 żołnierzy w tu. Dobra, Lubeka już upada. Praga zdobyta, dobra. Cesarz się poddaje. Daj nam pieniądze. No i oklejmy na nas. Jak się wzięli, to kto by się... <laughs> Moskwa i ten, dobra. Ale nie, my nic nie bierzemy. Tu chodziło właśnie o wyeliminowanie Czech. Dobra, zostaje tamte downy. Dobra, Saksonia zaraz też będzie chciała pisa. Kolonia się nas biła, bo myślała, że będziemy jeszcze walczyć po jej stronie. Oni też się wbijają, no nic nam nie zrobią, no cóż. No więcej ich buntownicy mogą nam zrobić. Więc tu już wyślijmy pomocniczą armię. Dobra, Saksonia jest na low, to już będzie chciała pisować. Dobra, bez niczego, bo mi na was teraz też nie zależy. Kto tu jeszcze walczy? Czy już by się dali zwasalizować? No bo ogród się obrazi. Dobra, kto jeszcze chce spisować? Kolonia. Dobra, pisujemy. Został Hamburg, Hesse, Palatynat. Mało wojska już mają. My też trochę jesteśmy osłabieni. No, oni jeszcze nie chcą. Nie mamy prawa przemarszu. A olejmy. No, jeszcze powiem, mówiąc to... Hamburg jest tu. Dobra. To zróbmy tak.
Se wojska poustawiajmy i tyle. Bo oni nie mają skąd, jak przejść. Potracili wszystko. Tu też na południu jest Lubeka, ale oni nam gówno zrobi. Dobra. Palatynat jest na low. Dziękuję. Coraz więcej warscora. A taki wasa będzie dobry. Republika Kupiecka. Oddamy Pomorze. Damy dwie ziemie Pomorza. Zaraz się rzucimy jeszcze na Austrię. Dokładnie Węgrów pobijemy. Zabierzemy austriacką ziemię. Bo oni mają dużo sojuszów, ale jak się rzucimy na nich... Też Węgrzy z Kastylią, oni się wszyscy sojuszują. Tak jakiś gówniany sojusznik, tylko tak, żeby zabrać Rostock i móc Pomorza oddawać. Oni mają z Mainz sojusz, ale to nie. Kto jeszcze ma taki z gówna od nich sojusz? Holandia. Nie wiem, Holandia chyba też nie. No ale będzie trzeba pomyśleć. Na pewno następną wojnę to będzie Saksonia. Będziemy wojować z Saksonią. Oni walczą, <laughs> ale ci teraz też dostają po dupie od tych. Dobra, chcesz się poddać? Nie. To nie. Może zrobimy po prostu tak, że im oddamy tę ziemię i tyle. Oni się skorują przez morze. Coś tam padło. O, coś mi zdobyli. No nie, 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 nie. O nie, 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 nie. Macie. Jedna armia styknie. I czekamy tylko, aż reszta się poda. Hamburg tam ofensywny będzie. Tamci nie przyjdą do nas. My ich olewamy. No zero, nie mają dostępu. Dobra, odbijmy to, żeby tam już się nikt nie czepiał. No czekamy tylko na Hamburg, aż podda się. I zobaczymy jak z resztą. Bo to jest jeszcze różnie bywa. Dobra, 49. Uwaga. Hamburg over. Surfer Peace. Dawaj hajs, no dużo macie pieniędzy. Commonwealth Vasalis. Nie, ale was chcę jako wasal. Dawaj mi sobie wszystkie pieniądze. Dobra. Lubeka. Czy się z pieniędzmi wasz... A, wy jesteście biedni, to wam zostawię te pieniądze. To czekamy, a wyślijmy im tą propozycję.
To EU. Cofajmy sobie wojsko do Berlina. W pewnym momencie będą musieli. Tylko te Hesse. Coś by trzeba pewnie... A ja nie mogę. Jesteśmy za daleko. Nie mam dostępu nawet do nich. Dobra, ale ja ich mogę przytrzymać. Tak nie mają ziemi. Wojsko gdzieś mają daleko. Nic nie mogą zrobić. Dobra, ja odbijam swoją prowincję i to jest chyba... Nie. Tudum. Dobra, jakby trzeba wejść do Hesse, to przez Saksonię, a jak przez Saksonię, no to dadzą nam military access. Co z tego? No, ktoś tam z cesarstwa obrywa. Co my zrobimy? Dajmy mu military access. No. Dobra, wróćmy sobie do kraju. Mamy ich jako wasala. Od Saksonii to <laughs> już nie dadzą. Zerwali. Poprawmy relacje. Nie z wami, tylko z wami. With relation. I gotowe. Nasz nowy wasal. To co, następny to pomoże. O, brzmi zacnie. Tak kuszącą propozycją jest. Ale dobra, w tym odcinku podziękuję wam za oglądanie. Zapraszam do następnych odcinków z Europy Universalis 4 na moim kanale. No i to tyle. Zostawiam łapki w górę lub w dół, zostawiam komentarza. No i dziękuję za oglądanie. To cześć, narka, pa.